Nie, raczej, raczej nawet nie zawiedziony, bo, bo dawaliśmy z siebie wszystko, pojechaliśmy najszybciej, jak tylko umieliśmy. Jesteśmy z siebie zadowoleni. Ostatnio O S wygraliśmy z chłopakami, z Sołowem i z Baranem około dziesięć sekund. Rozmawiałem z nim, on też powiedział, że jechał szybko, ale ja jechałem na granicy. Myślę, że szefostwo zespołu nie byłoby zadowolone, gdybyśmy wypadli, ale i tak podjęliśmy ryzyko. Mam nadzieję, że w takiej sytuacji się cieszą, bo pokazaliśmy, że da się tym samochodem szybko jechać i że walczyliśmy. Naprawdę jechaliśmy dzisiaj najszybciej, jak potrafimy.
Granicę przekroczyłeś, sądząc po tych różach we wlocie powietrza, czy to jakiś...
Róże we wlocie, no wiesz, czasami, e, czasami tak bywa. No. Nie, w zeszłym roku Brian bardzo mocno stawał, jeździł jako jeden z nielicznych samochodem S dwa tysiące. W tym, w tym roku, w tym roku jeździ Miśkiem, więc te różnice się zacierają praktycznie. Natomiast różnica pomiędzy N-ką na pewno jest. I, i to widać, że choćby po tym, jak on się przesiadł, to od razu już nie wygrywa tyle. Dzisiaj wygrał tylko kilka sekund. Popatrzcie, ile w zeszłym roku wygrał z nami rajd, a my jechaliśmy Mitsubishi. Zajęliśmy drugie miejsce, a przegraliśmy z nim bardzo dużo. Także różnica pomiędzy N-kami niewątpliwie jest. A S dwa tysiące.
Przed nami za niespełna miesiąc rajd rzeszowski. Jak się czujesz na tamtych trasach?
Mm, jeszcze o tym nie myślałem, <laughs> jak się czuję. No. Będziemy pchać do końca, prawda? Mam nadzieję, że, że pojedziemy znowu szybko. Było szybko, naprawdę na tym rajdzie jechaliśmy jak tylko mogliśmy, tak szybko jak tylko mogliśmy. Dawno nie jechałem tak jak na tej ostatniej pętli.
Zobaczenia.